Zaczęło się od plotek, a skończyło tragedią. Nie zdążyli wyjaśnić. Cześć, tu Alicja z kanału Alicja – Plotki Gwiazdy. Dzisiejsza historia jest wyjątkowo bolesna, bo pokazuje, jak szybko niewinne insynuacje i medialne przepychanki mogą przerodzić się w coś, czego nikt się nie spodziewał. Śmierć Jacka Wójcika przerwała wszystkie spekulacje, ale też zostawiła wiele pytań bez odpowiedzi. Czy to, co łączyło go z Edzą, było czymś więcej niż przyjaźnią? I czy konflikt z Dagmarą naprawdę musiał skończyć się aż tak definitywnie? Ostatnie tygodnie życia Jacka Wójcika upłynęły pod znakiem medialnych napięć, domysłów i otwartych konfliktów. Gdy jego relacja z Dagmarą Kaźmierską całkowicie się załamała, fani zaczęli zauważać, że coraz więcej czasu spędza z Edzią, dawną towarzyszką z planu Królowych Życia. Ich wspólne nagrania, żarty i porozumiewawcze spojrzenia wywołały falę plotek. Czy to możliwe, że ich dawna przyjaźń przerodziła się w coś więcej? Jacek i Edzia byli blisko od lat, ale to dopiero po wybuchu afery z Dagmarą ich relacja nabrała nowego wymiaru. Gdy Jacek opublikował słynny filmik Jak toksyk tobą manipuluje, wielu odebrało to jako bezpośredni cios wymierzony w byłą przyjaciółkę. Dobrze gada chłop, napisał pod nim z przekąsem. A Dagmara, która do niedawna była twarzą telewizji, nagle zniknęła z ekranów nie tylko z powodu kontrowersji związanych z jej przeszłością, ale także przez to, że została zupełnie sama. W lipcu Kaźmierska otwarcie przyznała na TikToku, że towarzystwo się odsunęło, mając na myśli właśnie Jacka i Edzię. Dla wielu widzów był to szok, przecież to oni stanowili przez lata nierozerwalne trio. Ale coś się zmieniło. Internauci zaczęli dostrzegać, że Jacek i Edzia nie tylko często razem występują, ale też spędzają wspólnie czas prywatnie. Pojawiły się nagrania z nadwody, z kawiarni, z wieczornych spacerów. Pojawiły się też pytania, co z mężem Edzi? Czy nie widzi, jak bliska jest relacja jego żony z Jackiem? Komentarze nie pozostawiały złudzeń, między nimi coś iskrzy, wyglądają jak para, w końcu są razem, szkoda tylko, że przez dramat Dagmary. Jacek nigdy nie odniósł się wprost do tych spekulacji, ale odpowiadał fanom między wierszami. W komentarzach nie szczędził krytyki pod adresem Dagmary, twierdząc, że była fałszywa, że wszystko było grane na pokaz, że prawdziwym wsparciem była Edzia. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że medialna burza dopiero się rozkręca, nadeszła najgorsza wiadomość. Jacek Wójcik nie żyje.
Nikt się tego nie spodziewał. Śmierć, która nadeszła nagle, zakończyła nie tylko jego drogę, ale też pozostawiła wiele wątków bez odpowiedzi. Czy Edzia zdążyła powiedzieć mu wszystko, co chciała? Czy Dagmara żałuje dziś słów, które wypowiadała publicznie? Śmierć Jacka zamknęła pewien rozdział polskiego show biznesu, ale też otworzyła nowy, pełen niedopowiedzeń, żalu i pytań, na które już nikt nie odpowie. Jeśli również poruszyła Was ta historia, zostawcie komentarz, podzielcie się swoją opinią. Czy wierzycie, że między Edzą a Jackiem mogło być coś więcej? A może to tylko projekcja internetu? Subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by być na bieżąco z najbardziej poruszającymi historiami.